No i mamy już finałową rywalizację na sto metrów kobiet, a więc rozstrzygnięcia najszybszych kobiet tego meetingu. Numer, na torze numer jeden Julia Polak, T L R O F Rybnik jedenaście dziewięćdziesiąt osiem, najlepszy wynik w sezonie. Alicja Struzik, A Z S A W F Kraków jedenaście dziewięćdziesiąt pięć. Paulina Paluch, A Z S A W F Warszawa, tor trzeci jedenaście siedemdziesiąt osiem. Tor czwarty Pia Skrzyszowska, faworytka tego biegu A Z S A W F Warszawa jedenaście czterdzieści dziewięć w kwalifikacjach, co było najlepszym wynikiem tegorocznym. Tor piąty Katarzyna Sokulska, Zawisza Bydgoszcz jedenaście sześćdziesiąt siedem. Tor szósty Paulina Guzowska, A Z S A W F Katowice jedenaście dziewięćdziesiąt dwa. Tor siódmy Ada Kołodziej, A Z S Warszawa jedenaście dziewięćdziesiąt sześć i zamyka stawkę na torze ósmym Justyna Paluch, A Z S A W F Warszawa dwanaście zero trzy, a więc wydaje się rywalizacja między Piją Skrzyszowską a Katarzyną Sokulską rozstrzygnie losy zwycięstwa na sto metrów. Już pomału tutaj wszyscy milkną, bo oczywiście trzeba zachować tą ciszę. No i wystartowali, wystartowały kapitalnie Pia Skrzyszowska, ona najlepiej, a także dobrze Paulina Paluch do końca będzie walczyła, także Katarzyna Sokulska. Jak to się wszystko skończy? Pia Skrzyszowska zdecydowanie, jaki czas? jedenaście trzydzieści siedem, a więc jeszcze poprawia swój najlepszy tegoroczny wynik. Kapitalnie Pia Skrzyszowska od startu do mety na prowadzeniu. Widzimy gratulacje zasłużone dla zawodniczki A Z S-u A W F Warszawa. Tutaj radość na trybunach, bo wielu znajomych, wielu także trenerów z pewnością z tego klubu pojawiło się na meetingu, by dopingować Piję Skrzyszowską.